Hej ludziska, tutaj Black, a to jest The Binding of Isaac Afterbirth i dobieramy 5 itemów. Zaraz się dowiecie dlaczego. Oh fuck. Oh fuck, OP! Naprawdę OP! Ale to jest naprawdę zbyt OP, więc. Dobra, kij z tym. Robię play i za chwilę wam uświadomię, o co kaman. To jest The Binding of Isaac Afterbirth i mamy wyzwanie. Mamy wyzwanie od pana Arival o nazwie Losorandom v2 GREED. Mamy wziąć Head of Keeper oraz 5 losowych itemów. Mamy grać Edenem. Nowa gra. Edenem na Greed modzie. Zasady. Nie zmieniać łez. Za chwilę się dowiecie dlaczego, bo mamy monety. Dalej, grać na Greed modzie. To jest jasne. Zakaz brania itemów ze srebrnych i złotych pokoi. Tych oto proszę. Zakaz Steam Sale. Ok. Nakaz rozegrania wszystkich możliwych rund. W sensie fal. Piszę fal, ale ja no wolę powiedzieć rund. I mamy piękną historię, serca i tak dalej, bez znaczenia. Piękna historia. Wrzuć 25, wrzuć 25 centów, aby kontynuować. Jep, świetna historia. Ale mamy tak epickie combo na start, że nie mogę tego zmaścić, naprawdę. Nie da się tego zmaścić. To jest za piękne. Mamy lekki auto-aim nawet. Dałem się trafić. Ja się już dałem trafić. Ja to zmaszczę. Jestem już świadom, że ja to zmaszczę. Jestem za słaby. Nie. Teraz Midas Touch. O Jezu, jak ja bym chciał Midas Touch. Ja bym ich wszystkich dotykał. To brzmi dziwnie. To brzmi tak bardzo źle. O, Jesus. Aha, i nagrywałem jedną próbę przed tym, tylko że po jakimś czasie skapłem się, że jeśli dostaję Epic Fetusa na start, to to nie są monety. No, to nie są wtedy monety. Też się zdziwiłem. Wezmę sobie czarną świeczkę, bo jest fajna. Weźmiemy sobie jedno zapasowe życie, bo czemu by nie? I czy ja chcę HP upa? No nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy, czy chcę. Może chcę, może nie. No chodź, no zawalcz ze mną, zawalcz. Nie, klawiatura mi spada! Fuck! Proszę, zabij Dingla i napraw klawiaturę. Black. Ratuj, ratuj mój sprzęt, nie. Okej. Teraz szybkie ustawienie klawiatury. O. Gites, nie spadła. Już jest progres. No i lecimy. Taki lightowy. Bosalo! Co tak bardzo na speedzie? Co to miało być? Haksy. Hacks detonated.
I z chęcią sobie dziabajnę. Stracę na tym jedno życie, ale wejdę tutaj. I mamy Health Up, nie, Full Health, przepraszam. Infested oraz Speed Down. No dobra, to nie jest jakieś takie super OP. Ale jedno życie. Życie będzie dobre, bo będę handlował z diabłem od samego początku do samego końca, więc dla mnie jest dobrze. Wow, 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 wróć. Hops. I kolejne piętro. Para, parara, pararara, para, parara, parara, parara. Aha, nie mogę, przepraszam. Wróć, nie mogę wziąć stamtąd żadnego itema. RG Bag. RG Bag jest nawet nawet, ale mając takie łzy, bardziej bym liczył na to, że sobie ulepszę łzy, więc zbieram na szminkę. Okej. So sweet! Naprawdę, gra leci niesamowicie dobrze. O, jeszcze jedna muszka i mamy tego auto-aima. Mamy lekkiego auto-aima. Dzięki naszemu Sacred Heart. Zdecydowanie lekki auto-aim nam pomoże. To jest tak samo jak na konsolach. Grasz na padzie i cieszysz się, że tak dobrze grasz, a to taki surprise, oszukują cię i okazuje się, że grałeś bez przerwy na auto-aimie. A już myślałeś, że masz skilla. No dobra, weźmy sobie to. Range up. Zdecydowanie dobrze. Mini Mash będzie bardzo fajny, więc bierem. Co dają? A, oni, spoko. Lightowo. Mam bardzo fajną ilość kasy, więc kupujemy Mini Mash. I mamy ładny HP up. Kolejny. Wow, nie chciałem oberwać. To jest złe. Ja tak nie chcę. Nie chcę tak żyć. Chcę umrzeć, bo świat jest zły i brutalny i murzyni chodzą po ulicy. Tak, jestem rasistą. Kocham rasizm. Mamy Ouija board. Wiem Ouija. Wiem, jak się czyta Ouija, w sensie Ouija, ale no. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery. To jest takie trochę, wiecie co?
Party.
Automat do zabierania sobie życia. Blood Donate Machine.
Help.
Też mi daje hajs.
Okej, i ostatni raz. I teraz bierzemy to. I spadamy. So shit. Dobra, teraz bierzemy tutaj jedno życie. Mamy dość kijowo z życiem, ale no myślę, że damy radę. Myślę, że damy radę i z chęcią wziąłbym sobie to. Hops. Dwie piguły. Pierwsza, Retrovision. Druga, Full Health. Wiem, to się nie opłacało, ale wolałem wyjść i nie stracić życia. Mam teraz pół czarnego serca na następne piętro. To jest opłacalne. A item tak czy siak się naładuje, więc... Mech. Mamy życie, mamy gówna. Gówno zawsze dobre. Dobre gówno nie jest złe. I inne tego typu teksty o gównie. <laughs> So much. Dobra, lecimy. Lecimy. Na pełnym ogarnięciu, nie ma co. Pokażmy, na co nas stać. Jej, nie! Nie teraz, no, serio, gro. Tak bardzo mnie zrobiłaś w złego człowieka. Okej. Wszyscy, chyba wszyscy. O, mięso. No i gites. Ha. Raz, dwa. Dobra, raz. Dwa so much. To było dobre. To naprawdę dobry deal. Zaczyna się zabawa. Ale Wara też mogę bez problemu zabić. No to też super. I ostatnia fala. Wow, będą bomby. Jest maska! Shit! Dobra. I maska zabita. I mamy Devil Room, a w nim dwie skrzyneczki. Proszę o życie. A dostaję śmierć! <laughs> Haha, żart. Kijowy. Jak nieważne, chciałem coś powiedzieć i się powstrzymałem na szczęście. Raz w życiu się cieszę, że się powstrzymałem. To było takie złe.
Mógłbym wziąć jakiegoś HP upa. Mógłby się naprawdę przydać. Ale kij z tym. Zaskakujemy niżej, a niżej mamy pam, para, pam, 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 żłomby. Fuck. A jestem dalej na słabym combo i to nie jest combo, które jest w stanie pogromić Boga. Mamy wieszaczek. Biorę wieszaczek. Tramfoto. Oh yeah! No dobra. I to zdecydowanie mi pomogło. No dobra, mózgi. Za dużo razy, no dobra. No dobra, no to przestaniemy. <laughs> Tak, to było specjalnie. Szarkażm. O, gówno. Shit, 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 shit. Happens. Dobra, wszystko, wszystko. Pięknie, pięknie, po prostu zarąbiście. Przydałby się damage up. Szczerze. Naprawdę by mi się przydał jakiś damage up, ale smoczek. Następne piętro sobie zostawię tego smoczka. <coughs> Okej. Chad, znaczy Chad też zabity. Teraz Loki razy 4, czy mi się tylko zdaje? Może 3. Licytujmy się. 3. 3 razy Loki, poproszę. Nie wiem, czy są 3, czy są 2. Okej, udało się. Bierzemy resztę hajsu i hops. Cage! Razy 2! Specjalne! Nie! Okej, jeden martwy. Teraz ten się rozpędza. Zostawi mi gówno na drodze. Zarąbiście. Udało się. Krampus! Nie, ja nie mogę zginąć teraz przy nim. Oh, yeah! Lamp of Gold. Bam, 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 bam! Monetki! So much. Shiny. Czy ja tu coś chcę? Chcę to jedno serce. Chcę te pół serca, ja muszę przeżyć. Jest na promocji, to wezmę. No co? Jestem Polakiem, jest na promocji, to biorę. Kij z tym, że mi się nie przyda. <sighs> Cebula. Cebula so much. Cebula activated.
Tup, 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 tup. Jak to pięknie brzmi, takie tup, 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 tup. Damage up! Yeah! Yeah, honey. So much. Piękne. Piękne, kurde, ale nie, nie, nie kulki! Nie kulki Loki's Horna! Różki Lokiego. Jaka zarąbista nazwa? Różki Lokiego. Super. The best of the best. Jeszcze nam został shop do zwiedzenia, prawda? Tak, shop, a dopiero potem będzie... Wiem, wiem, było dziwne ten na mikrofonie, jestem świadom. To akurat moja wina. What the fuck? O, maska. Siema, maska. Siema, siema, ha, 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 siema. Siema. Okej. I ostatni. Czy ja coś chcę? Jasne, że chcę! Czemu by nie? A ja biorę wszystko, bo zdechnę się odrodzę. Ja... Pół Soul Hearta? Na czym ja się odrodziłem? Na gównie? Fuck. Dobra, nawet tam nie mogę wejść. No kurde. No. Spierdzieliłem. No tak bardzo. O tak bardzo. O tak bardzo. Dobra, skaczemy. Zobaczymy, może coś się stanie pozytywnego. Ale challenge naprawdę fajny. Challenge naprawdę fajny i ciekawy przede wszystkim. Przede wszystkim ciekawy, bo na Greed Modzie zazwyczaj nie jest nudno. Na Greed Modzie zazwyczaj nie jest nudno. I mamy niby coś, a jednak nic. Pay to play? Nie. Lalkarz. Z chęcią się zabawimy w doll. I teraz muszę wziąć obydwa, żeby przeżyć. Zobaczycie dlaczego. No właśnie, już się zaczęło. Już się zaczęła rzeź cielątek. Jak kurde, co za srany piątek. Chcę was dzisiaj naprawdę przeładować materiałem. Jako już soboty i niedzieli nic nie ma, to mamy to. Mamy godzinny odcinek Isaaca i mamy start dwóch nowych serii. Nozgot się będzie bardzo rzadko zdarzał, ale będzie jeszcze. Żeby nie było. Nie rezygnuję z Nozgota.
Ale mamy start dwóch nowych serii. I trzecią w planach jeszcze mam. Damy radę. O, damage up! Jej! Bucik. Mógłbym wziąć, szczerze mówiąc. I dwa razy bloat. Najgorsza rzecz, jaka może być. Dwa razy bloat. Dziękuję. Oh shit, oh shit, no. Dobra. Poszło. Ładnie. Naprawdę ładnie. Nie, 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 nie! Ja mam przelatujące łzy i ja... Ej! To się pode mną zrespiło. Jakie chamstwo. Dobra, weźmiemy sobie dwie monetki i... Oh yeah. Dwa dodatkowe serca. Z chęcią dziabnę. Przydałaby się bomba. Właśnie o ciebie mi chodziło. Proszę. Yeah! Zyskałem na tym jedną monetę. Mech. Ale jest za to bucik! No. I gites. Zabijemy to. Monstruś, jak ciebie tutaj dawno nie było. Oj, stary przyjacielu. Tyle cię ominęło. Dobra. Ciekawe, jaki ból poczujesz, gdy będę w ciebie rzucał twoimi monetami. Szczerze mówiąc, mam monety wielkości monet Greeda. Jeszcze money and curse power i byłbym po prostu Greedem, tak? O nie, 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 nie. Nie bawimy się tak. Nie daję ci HP upu. Jeszcze Quadra Shot i naprawdę byłbym Greedem. Gdyby nie to, że ja napierdzielam maszynowo, a on strzela raz na jakiś czas. Okej. Powolutku, nikomu się nie śpieszy, bo gdy się nie śpieszymy, to naprawdę możemy daleko zajść. Dowodzi tego odcinek dzisiejszy. Z Isaaca zwykły odcinek. Godzina, ale doszłem daleko. I byłem super OP. Ale godzina.
Okej. Zawalczmy. Zawalczmy. Come to papi, chamie. I dobijemy cię z tego. A, bojowo nastawiony. Yeah! Utłukliśmy chama. Plum, plum. I spadamy. Trochę się skrzyneczka zbagowała, ale działała. Bum. Nie. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka. No i bye!